Wypowiedziałeś taką tezę, że jeżeli jakaś teoria ma 10 do 500 rozwiązań lub też choćby wiele rozwiązań, to nie sposób cokolwiek, to nie sposób ją zweryfikować, lub też dalej idąca teza, że ona jest nienaukowa w związku z tym. Otóż tak nie jest. Każda teoria naukowa to jest, ściśle mówiąc, jakiś model, czyli takie intelektualne dopasowanie do rzeczywistości, które może być prawdziwe lub też nie. I teraz kluczowa jest ilość stopni swobody zawarta w tym modelu. Jeżeli ilość stopni swobody w takim modelu, czyli różnych możliwości dopasowania do faktów, jest bardzo dużo, albo nawet więcej niż swobodnych elementów rzeczywistości, to wtedy rzeczywiście taka teoria jest nienaukowa, to jest jakaś manipulacja i czymś takim są religie, bo religie odwołują się do bytów osobowych, które mogą mieć dowolne kaprysy. Jeżeli jest burza na morzu i nasz statek zatonął, to znaczy, że któryś z bogów miał taki kaprys, taka jego wola, trzeba mu złożyć ofiarę. Jak ofiara się nie spełni, to być może ktoś złożył inną kontrofiarę, która była milsza temu Bogu, prawda? I wszystko można wytłumaczyć. Ale teorie naukowe, przynajmniej od czasów Galileusza i Kopernika, mają stopnie swobody skąpe. Skąpe, mają dużo mniej stopni swobody niż rzeczywistość, do której są skierowane. I w związku z tym bardzo łatwo sfalsyfikować teorię, wystarczy stwierdzić obserwacyjnie, że przewidywania danej teorii czy danego modelu nie są zgodne z faktami obserwowalnymi i wtedy na zasadzie falsyfikacji już ta teoria upada. Może być tak, że na jej miejsce się pojawia jakaś jej modyfikacja, ale przynajmniej ta pierwsza wersja już upadła. No i tak samo tutaj. Także liczba rozwiązań to jest rzeczywiście coś, co działa negatywnie, ale tak psychologicznie negatywnie, a nie w sposób formalny. Także psychologicznie ja też się przyłączam do tego, że ta teoria jest nieelegancka, skoro masz tyle rozwiązań, ale to nie jest argument świadczący przeciwko niej z powodów formalnych. Nie, tak to nie.
Marian, <clears throat> oczywiście.
Znaczy ja nie wiem, czy ta teoria w ogóle jest w jakiś sposób udowadnialna, ponieważ nie możemy zaobserwować tych strun.
A jest. A jest udowadnialna, bo ona jest tworzona po to, żeby wytłumaczyć cząstki elementarne i oddziaływania tych cząstek. Po to jest budowana. Jeżeli na tym gruncie ona będzie sfalsyfikowana lub jakaś jej wersja, bo tych wersji też jest multum. Także niektóre wersje mogą się obronić, inne mogą być odrzucone, tak? Więc tutaj bez przerwy się pracuje nad tym.
No ale to, co na początku powiedziałeś, za dużo jest w tej teorii swobody. Prawda? Może być 10 wymiarów, może 26. Jak nie pasuje wszechświat do 26, to...
Nie, nie, nie. Teoria strun jest ograniczona, w każdym razie te publikowane do 9 wymiarów, aczkolwiek były próby rozszerzenia jej na większą ilość wymiarów i to matematycznie poniosło klęskę.
No, z czasem, łącznie z czasem to jest
Także 9 wymiarów.
Znaczy ja czytałem ostatnio o 26, ale być może zwinęły się w kuleczki.
10. Nie. Znaczy były takie próby, tak jak Stanisław mówi, żeby to jeszcze powiększać. Najbardziej takie dobrze uzasadnione wersje mają 11 wymiarów razem z czasem, bez czasu to będzie te 10, tak? Koło tego krąży. No. Część z tych wymiarów jest skompaktyfikowana do tych rurek Plancka. Z tym, że może być skompaktyfikowana do tworów bardziej skomplikowanych. Ja tam wspominałem o takich rozmaitościach Calabiego. To jest coś potwornie skomplikowanego, także ja bym nie wykluczał takich bardziej skomplikowanych tworów o wymiarach Plancka, czyli takich, które są poza naszym zakresem obserwowalności. Bardzo słusznie Stanisław zwrócił uwagę, że póki co nic nie wiadomo o czasie. Czas póki co rzeczywiście w większości przypadków jest pojmowany w sposób antyczny, tak jak u Arystotelesa, nawet przez fizyków. A wcale tak być nie musi. Ja myślę, że jak z czasem się coś bardziej okaże, ja nie mam najmniejszego pojęcia, gdzie szukać, ale może ktoś na to wpadnie. Być może jak się z czasem coś bardziej sensownego okaże, jaki on jest, to i cała reszta stanie się bardziej zrozumiała.
Bo istnieje teoria, że czas nie istnieje.
To ja się tutaj, zaraz, zaraz, ja się tutaj wtrącę. Dwóch facetów, jeden z takiej organizacji przy Uniwersytecie Kopenhaskim, która to organizacja nazywa się The Socrates Spirit, Duch Sokratesa, a drugi pochodzi z Uniwersytetu w Grenadzie, napisało bardzo dla mnie ciekawy artykuł Fizyczne podstawy czasu kosmicznego. Dobra, ja tam czytam i w pewnym momencie oni się odnoszą do pewnej pracy jakichś innych autorów, już nie pamiętam kogo, która to praca jest poświęcona tylko jednej sprawie. Mianowicie, ile książek ukazało się na temat czasu na planecie Ziemia między rokiem 1900 a 1980. W ciągu 80 lat tej zaawansowanej cywilizacji na planecie Ziemia ukazało się 65 tysięcy książek na temat czasu. Więc nikt tego nie ogarnie. Nikt tego nie ogarnie. Natomiast to, co może wam jest znane, istnieje taka internetowa instytucja w Nowym Jorku, która się nazywa Fundamental Institute. Fundamental Institute. I ten Fundamental Institute ogłasza w internecie konkursy Na rozmaite tematy fizyki. Ja kiedyś wspominałem, ogłosili na przykład konkurs <clears throat> właśnie na temat, ile wymiarów ma nasza rzeczywistość fizyczna, ale ogłosili również konkurs na temat zrozumienia istoty czasu. Jakie warunki miał ten konkurs? Każda wypowiedź na ten temat jest recenzowana, ale dopuszczają wypowiedzi zawodowych fizyków, ale również zawodowych filozofów, nawet literatów. I na ten konkurs w ciągu jednego roku, on dobiegł końca w końcu roku 2010, przyszło 140 rozmaitych wypowiedzi na temat natury czasu. Ja z tych 140, możecie wierzyć czy nie, przeczytałem 90. 90. Jestem bardzo optymistycznie nastawiony. Uważam, że fizyka lada moment wkroczy, że tak powiem, w nową erę, która będzie erą rozumienia czasu.
A ja mam takie pytanie, jak się można spytać zupełnie z innej strony, bo tutaj mówimy o różnych teoriach, spekulacjach i tak dalej. Mam takie pytanie, kto za to płaci, w jakim celu? No bo ktoś musi to finansować.
Ale już dobrze, dobrze, postaw kropkę. Kto za to płaci? Pierwsze pytanie, w jakim celu, drugie pytanie.
Społeczeństwo płaci.
W celu, mój drogi, takim, żeby rozumieć świat.
Tak, ale to nie ma nic wspólnego ze zrozumieniem świata, ponieważ jest tyle niewiadomych, że to są czyste spekulacje.
Nie, ale każda...
To jest całkowicie błędny pomysł.
To tylko to jest dyskusja dla dyskusji.
Nie.
No jeżeli...
Jest to całkowicie błędny twój pomysł, że to nie ma nic wspólnego z rozumieniem świata. Jest to jedna ze ścieżek do rozumienia świata. Ja ci powiem tak, ta książka zostanie niewątpliwie przetłumaczona na polski i wydana przez Prószyńskiego. Ja wtedy ją kupię i ci ją sprezentuję. Tą książkę.
Tak, ale to w dalszym ciągu, ale tak, ale to nie jest odpowiedź na pytanie.
A natomiast pierwsza część twojego pytania, pytasz, kto za to płaci. No mój drogi, jak to kto? Za to płacą podatnicy bogatych krajów rozwiniętych. Jacy podatnicy? No przede wszystkim amerykańscy, angielscy, niemieccy, odrobinkę rosyjscy i coraz częściej i więcej chińscy. Natomiast ty porzuć swój błędny pogląd, swój całkowicie błędny pogląd, że to nie jest droga rozumienia świata.
Nie, nie, ale kwestia jest taka, nie, no jeżeli, słuchajcie, no jeżeli jest ileś teorii i powiedzmy, że nie mamy wiedzy i w miarę postępu wiedzy tych teorii będzie coraz więcej, im więcej będziemy wiedzieli, tym znowu będzie więcej teorii, to są czysto takie pogadanki intelektualne, no sobie możemy tak porozmawiać.
No tak, ale to tutaj, to jest wynik tej pracy.
Nic podobnego. To są pogadanki, ale to jest...
To jest dokładnie wynik tej pracy. Komputer, który używasz, to jest wynik teorii kwantowej. To przyniosło większy, wymyślenie teorii kwantowej przyniosło większe pieniądze niż 3000 poprzednich lat pracy ludzi z łopatami.
Oczywiście.
Tak jest.
Oczywiście.
Dokładnie tak.
Ta jedna teoria Einsteina.
Tak.
To są większe pieniądze dla ludzkości niż 3000 lat pracy z łopatami ludzi przez ten czas, którzy wykonywali podobno pożyteczną pracę w stosunku do tych spekulacji.
Tak. Dokładnie tak. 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 Ja powiem tak, to jest fakt, co ja teraz mówię, pewien minister finansów chyba Wielkiej Brytanii zapytał jakiegoś naukowca fizyka,
Faradaya.
To Faradaya, tak.
Faradaya, tak? Po co wymyślacie te różne dziwactwa, kiedy to nikomu do niczego nie jest potrzebne? Odpowiedź była taka. Dzisiaj nie wiadomo, do czego to będzie potrzebne, ale z pewnością pan albo pana następca będzie z tego czerpał podatki. I dokładnie tak jest. Dokładnie tak jest.
A mowa była o wynalezieniu elektryczności.
Nie, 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 nie.
A właśnie, elektryczności, no proszę bardzo.
Nie, nie, nie.
Maszynie...
To była mowa o zaobserwowaniu związku między prądem elektrycznym płynącym przez przewodnik, a polem magnetycznym.
Tak.
Dzięki czemu, drogi kolego, dzięki czemu ludzie potrafili skonstruować takie drobiazgi jak silniki elektryczne, takie drobiazgi jak prądnice.
Jeśli... No właśnie.
Ty wyobrażasz sobie twoje życie bez silników elektrycznych?
Wiecie, ja przekładam to na inne, wiecie...
Nie bądź uparty.
Nie, kwestia nie,
Nie, nie, nie. On ma prawo być uparty, tylko argumentacja.
patrzę z punktu widzenia, nazwijmy to, praktycznego. Jeżeli, słuchajcie, jest coś takiego jak dziedzina, jak coś się nazywa archeologią na przykład. I tam też ludzie snują różne teorie. I powiedzmy sobie, dopóki czegoś nie odnaleziono nowego. Jak odnaleziono coś nowego, to znowu nowe teorie, nowe kultury i tak dalej. Znowu odnaleziono coś i wszystko tamto poprzednie to była strata czasu dla tych ludzi.
Nie, nie,
Nie.
O, to już w tym
nie.
Ja upraszczam, natomiast faktycznie, no,
momencie. Nie, nie. Nie, bo właśnie gdyby 100 przed nimi nie szukało, to ten 101 by nie znalazł.
sztuka dla sztuki.
Tak jest.
No tak, ale ale praca z tego 101 znowu nie ma sensu, bo 102 znowu to coś innego znajdzie.
Ale no to tak samo jak w
A nie.
Nie, nie.
maratonie biegnie 100 osób,
Nie.
A nie.
a wygrywa jedna, tak?
Tak, ale maraton, tak, ale maraton to jest twój prywatny, nazwijmy to, interes i biegniesz dla siebie, natomiast ktoś tych archeologów za przeproszeniem sponsoruje.
Więc nie ma sensu, żeby te 99 biegło.
No tak, archeologów i historyków sponsoruje państwo, dlatego że świadomość archeologiczna na przykład, ogólna czy historyczna, sprzyja budowaniu więzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Prawda? Stąd powstała historia jako na początek, żeby pokazać, że król był dobry, więc zatrudniał historyka, który opisał jego przodka. Potem chciał pokazać, że to jednak nie tylko przodek, ale jeszcze kilku facetów z Rady Królewskiej się liczyło i powstała nauka zwana historią, którą ciągniemy dalej mniej więcej, rozszerzając to cały czas na ludzkość, bo jesteśmy ciekawi, prawda?
Teraz, Dariusz, powiedz nam szczerze, czy ty jesteś zdania, że należy zlikwidować naukę?
Nauka, która czemuś służy? Nie. Natomiast spekulacje intelektualne dla spekulacji intelektualnych, okej, mogą istnieć. Natomiast kwestia jest taka, żeby coś do czegoś prowadziło.
Aha.
No, ale nie wiemy, co do czego będzie prowadzić.
To teraz zaproponuj nam skład komisji, która będzie decydować w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowo-Katolickiej, będzie decydować, co badać dla tego twojego celu, a co badać dla tamtego celu, a co skreślać. Zaproponuj skład takiej komisji.
Ja mam za mało wiedzy, my tu dyskutujemy, ja nie jestem tu od proponowania konkretnych rozwiązań, jestem tutaj powiedzmy sobie do włączenia się w dyskusję, tylko od drugiej strony.
Nie no, jesteś. No dobrze, ale jakbyś został cesarzem, to jakbyś komisję utworzył?
Ale kwestia jest taka, nie, to nie chodzi o to, żeby tu gdybać, co by było, bo cesarzem to raczej się nie zostaje z wyboru, tylko z urodzenia na ogół, więc to jest za późno.
Oj, z wyboru, z wyboru. Dżingis Khan został z własnego wyboru i większość cesarzy też.
No tak, ale te czasy minęły.
Nie, ale prawda jest taka, że nie wiadomo, co przyniesie zyski i jakie. No oczywiście wiadomo, że no archeologia no, jakiej brzęczącej monety nie przyniesie, chociaż nie do końca.
Jest kwestia taka, tylko patrząc globalnie, powiedzmy sobie, nie wiem, na ludzi umierających z głodu i z drugiej strony na ludzi zastanawiających się, spekulujących na różne tematy, to jest jakiś dysonans.
Ale właśnie dlatego nie umieramy z głodu, że naukowcy
Dlatego, że...
No bo my mamy dobrze i dlatego możemy coś zastanawiać.
pracowali. Nie, dlatego mamy dobrze, bo ktoś wymyślił na przykład maszyny, wymyślił rolnictwo.
Tak, ale większość ludzi umiera z głodu na świecie.
Ale no umiera, no bo nie korzysta z nauki.
No
No właśnie.
Nie inwestuje w naukę.
Bo nie ma dostępu. Ale z czego ma inwestować, jak nie ma z czego inwestować?
No więc, ale też nie mieliśmy i inwestowaliśmy mało.
ale my też kiedyś nie mieliśmy, tak? Nie mieliśmy nawet wiedzy, tak?
Właśnie dlatego nie giniemy z głodu, bo korzystamy z nauki.
Mówiłeś o archeologii. No wyobraź sobie sytuację archeologa, który coś tam sobie kopie, potem pisze książkę, prawda?
No dobrze,
Potem tę książkę ludzie ciekawi kupują, czyli zaspokaja ich potrzeby ten człowiek. Jakieś potrzeby, prawda?
ale wiesz, ale to lepiej...
Takie same jak piekarz, czy, no nie wiem, producent obrazów.
No nie, to nie są to nie są takie same, nie, bo ludzie są głodni, na świecie ludzie umierają z głodu.
Takie same. Dlaczego? No to produkujemy tylko zboże, tak? Tylko żywność.
Nie, kwestia jest taka, tu ludzie się bawią, na połowie świata ludzie się bawią, dyskutują, zastanawiają się i tak dalej, a gdzie indziej generalnie
No jest, no. Jest. Jest.
Nie no,
ludzie...
Gdyby ludzie nie jedli mięsa, to zbożem, które zjadają krowy, można by wyżywić Afrykańczyków i głód byłby na świecie dużo mniejszy.
ja uważam, że musisz zostać cesarzem. Dariusz, musisz zostać cesarzem.
No tak, ale w dalszym ciągu, no tak, ale...
Prawda? No, czyli co? Czyli likwidujemy mięso, tak?
Nie no, ale chwileczkę.
No można w ten sposób, to jest absurd.
Przecież głód w Indiach zlikwidował naukowiec meksykański Borlaug, który opracował odmianę ryżu, która zlikwidowała w ciągu 8 lat głód w Indiach.
A w dalszym ciągu są ludzie głodni.
Ale w Indiach
W Niemczech,
Ale ale nie
już nie ma głodu, no.
nie, naprawdę są głodni.
umierają masowo, nie umierają masowo z głodu, no.
No umierają mniej masowo, no tak, no.
Słuchaj, 100 lat temu klęski głodowe w Europie, w Rosji, Polsce, na Ukrainie, to była plaga, ludzie marli masowo. Całe wioski wymierały, choćby wioska o Bidzach Nowosądeckiem, wymarła ona w przednówku, bo nie miała co jeść.
A w dalszym ciągu tyle ludzi, ale...
Nie ma już tych sytuacji w Europie, dlatego że istnieje nauka.
No tak, ale kwestia jest taka, to nauka nie może się zająć czymś, żeby...
Czymś innym, no. Dobra, ja coś powiem, może ciebie to Darek przekona.
Nauki społeczne.
Otóż nie, nauki ścisłe, o których dzisiaj mówimy tutaj, takie jak fizyka przede wszystkim, opierają się na budowie modeli, potocznie zwanych teoriami. I teraz tak, jakie są zarzuty przeciw ze strony teologicznej? Mówią teolodzy w ten sposób, że bez przerwy powstają nowe teorie, które falsyfikują poprzednie. Każda teoria dzisiejsza będzie sfalsyfikowana jutro, tak samo jak te wczorajsze były sfalsyfikowane w swoim czasie. Czyli innymi słowy, nauka zajmuje się bez przerwy produkowaniem fałszywych teorii za pieniądze podatników. Wobec tego jest nic nie warta, a jest jedno źródło prawdy pierwszej i ostatecznej, to jest Bóg i nasza religia, słuchajcie nas.
Bóg numer 17.
No, więc to jest argument teologiczny, to co powiedziałeś, przeciwko takiej historii nauki, to jest po pierwsze.
Nie dawaj go masowo.
A teraz po drugie i najważniejsze, skup się na tym i posłuchajcie tutaj koledzy i koleżanki o tym, co powiem, bo to jest ważne. Otóż czemu służą modele naukowe? Służą dwóm celom. Pierwszy cel to jest eksplikacja, czyli zrozumienie, jak funkcjonuje to, do czego ten model jest skonstruowany, czyli eksplikacja na przykład statyki, czyli budowy budynków, dynamiki, czyli budowy maszyn, elektrodynamiki, czyli budowy prądnic, silników i czegoś tam jeszcze. Tak, ale jest drugi cel, ważniejszy, to jest predykcja. Predykcja, czyli przewidywanie przyszłości. Jeżeli jakiś model przewiduje przyszłość, pozwala przewidzieć, jakie będą skutki eksperymentu, który na stole sobie złożymy, albo eksperymentu, który w kosmosie już tam przyroda za nas złożyła, a my tylko obserwujemy. Więc jeżeli jakiś model pozwala przewidzieć zdarzenia przyszłe, to ma wieczną i nieprzemijającą wartość. Co się dzieje w czasie i w historii? To mianowicie, że jedne modele wypierają drugie. Eksplikacja przy nowych modelach jest już inna, czyli w inny sposób tłumaczymy ruch planet na nieboskłonie niż to było 1000 lat temu.
Ale zdolność przewidywania, czyli zdolność predykcyjna jest nieprzemijająca. Każdy model, który coś w stanie jest wytłumaczyć, jego wartość pozostaje do końca świata. Nowy model dlatego wchodzi w miejsce starego, ponieważ on to robi lepiej. Pozwala tłumaczyć w takich miejscach, w których stary nie dawał rady, lub też tłumaczyć dokładniej w tych miejscach, gdzie stary tłumaczył z jakimś błędem większym. I właśnie na zdolności eksplikacyjnej jest oparta cała technika i cała praktyka. My konstruujemy różnego rodzaju maszyny, dlatego że modele fizyki pozwalają przewidzieć skutki. Tworzymy jakąś strukturę, na przykład komputer, i to, że ten komputer będzie prawidłowo wyniki operacji algebraicznych realizować, to dlatego, że my wiemy, co on będzie robił dzięki zdolności predykcyjnej. Jeżeli jakaś jedna teoria czy model upadnie, a na jego miejscu się pojawi inny, to zdolność predykcyjna poprzednich nie znika. Te nowe dobudowują kolejne piętra naszej zdolności eksplikacyjnej. Czyli to nie jest tak, że bez przerwy tworzymy fałszywe modele, jak mówią biskupi i kardynałowie. My tworzymy nowe piętra konstrukcji, nawet wtedy, jeżeli zgodnie z teorią paradygmatów Kuhna sposób rozumienia rzeczywistości się zmienia. To jest istotne. Już.
Ja się z tym zgadzam, pan ma rację.
A ja chciałbym powiedzieć, że się zgadzam z Dariuszem, że powinniśmy bardziej rozporządzać finansami na jedną naukę, która jest bardziej praktyczna, bardziej przydatna i rozwiąże nasze problemy, a na teoretyczną mniej pieniędzy, bo jeśli mamy coś odkryć, to i tak odkryjemy. To, że odkryjemy ją trochę później, nic nie zmieni.
No nie zupełnie, bo jesteśmy, pamiętaj, że istnieje konkurencja między krajami
Samo się odkryje?
Weźmy na przykład taką genetykę i ulepszanie roślin, żeby rosły na bardziej zasolonej pustyni, w gorszych warunkach, no i to się nam chyba bardziej przyda, byłoby, no ale przeznaczyć na to.
różnymi. No. No to się robi. W ogóle mówimy o małych pieniądzach, bo na naukę idą bardzo małe pieniądze.
Nie no, w Stanach idą dosyć duże pieniądze.
Nie, małe, procentowo do innych rzeczy idą małe.
Znaczy na pewno mniejsze niż na wojsko.
Na wojsko.
No.
A i tak większość pieniędzy, która idzie na naukę, to tak naprawdę idzie na kształcenie ludzi, tak? Na podstawówkę, liceum i tak dalej, dla wszystkich ludzi.
Dokładnie. Na te rozważania tutaj to idą ułamki procenta budżetu. Na to, o, to są ułamki procenta,
Czy idą nawet ułamki procenta tego, co idzie na naukę, no.
Dobrze.
dokładnie. Ułamki procenta tego, co idzie na naukę, idzie na rozważania teoretyczne.
Poczekajcie. Moi drodzy, chwileczkę.
To nie są żadne oszczędności.
Chwileczkę. Ja chcę wam przypomnieć, że...
Zamiast z miliarda złotych 10 złotych idzie na naukę czystą.
Daj mi powiedzieć.
Daję, przepraszam.
Ja chcę wam przypomnieć, że był wykład Mariana. Dzisiaj dobiegł końca mój wykład. Ja chciałem was prosić o pozwolenie, żebym ja jeszcze raz się wygadał na temat LHC.
Czyli wielkiego zderzacza hadronów. Ponieważ wy poruszyliście, moim zdaniem całkowicie błędnie, ten problem proporcji, czy wydawać na rzeczy utylitarne, czy wydawać na tak zwane teoretyczne, to ten wykład na temat wielkiego zderzacza hadronów będzie bardzo a propos. Więc po pierwsze, pozwólcie mi go wygłosić, a po drugie, ustalcie datę, kiedy ja się pojawię. Jeśli się ten trzeci wykład zdarzy, to będzie w naszym skromnym gronie pewna całość. Pewna całość, którą zaczął Marian, potem dwa te moje wykłady. Ta całość, ona dotyczy rozumienia świata materialnego, wszechświata, ale zapewniam was, że to rozumienie świata i wszechświata można ciągnąć niemal w nieskończoność. Ale zróbmy te trzy wykłady, a potem na przykład zastanówmy się, czym to takim jest myśl ludzka. Darek, myśl ludzka to jest rzecz
Znaczy
Ale
ważna.
jesteśmy na pewno...
może właśnie coś tutaj oni uważają, że są dziedziny nauki bardziej związane z praktyką i z tym zbliżaniem się do dobrobytu ludzkości. To może właśnie z genetyki.
Nie, no to dobrobytu ma za dużo powiedziane, tak, do przeżycia przyjścia.
Znaczy ogólnie
Ale nie, ja to mówię pozytywnie.
te tematy, o których ty mówisz, związane do przeżycia, nawet nie trzeba ich specjalnie finansować, bo je finansują sponsorzy prywatni. Bo jeżeli można wymyślić lekarstwo dobre, jest duża szansa na to, to znajduje się zaraz jakiś gość, który mówi, to fajny będzie interes. To samo z ziarnem.
Dobrze, ale to.